Cześć, witamy z Rzymu. Witamy się tym pięknym widokiem, który jest za mną, ale za chwilę zobaczycie jeszcze więcej, bo zabieramy Was ze sobą do miasta, do centrum. Pokażemy te najpiękniejsze perełki architektoniczne, ale pokażemy też oczywiście stylizacje. Stylizacje, w których będzie Wam wygodnie zwiedzać, wygodnie podróżować, stylizacje przewiewne, w których ja się dobrze czułam, więc mogę Wam je śmiało polecić. Na początek piżamka. Ja wiem, że warto mieć piżamkę satynową, warto mieć piżamkę koronkową, ale też warto mieć piżamkę bawełnianą, która świetnie się tutaj na tarasie sprawdza. Niebieski top, spodenki w paski i naprawdę super komplet. Pasuje do mojego śniadania. Kończymy już właśnie to śniadanie i za chwilę Was zabieramy i pokażemy dużo więcej.
Zaczynamy naszą włoską przygodę od słynnej barokowej fontanny di Trevi, do której dotarłyśmy o poranku, by uniknąć tłumu turystów i złapać dla Was kilka pięknych kadrów. Na początek biały lniany komplet, który świetnie sprawdzi się w takie upały, jakie przywitały nas w Rzymie. Lniana bluzka bez rękawów, zapinana na drewniane guziki, to wygoda i odrobina elegancji na wakacjach. Taki model bluzki pasuje do wielu stylizacji, o czym za chwilę się przekonacie. Do bluzki dopasowałam białe lniane spodenki z gumką w pasie, dzięki czemu są wygodne, a do tego przewiewne. Jestem pewna, że ten komplet zyska na uroku, gdy podczas tegorocznych wakacji złapie nieco opalenizny. Taki zestaw śmiało można nosić z każdym rodzajem obuwia, zarówno ze sportowymi butami, jak i espadrylami czy sandałkami. Będąc przy fontannie di Trevi, nie zapomnijcie wrzucić monety. Jedna ma zapewnić powrót do Rzymu, dwie romans, a trzy ślub. Przenosimy się do drugiego najsłynniejszego miejsca, na schody hiszpańskie. Liczą sto trzydzieści osiem stopni i należą do najdłuższych i najszerszych w Europie. Co ciekawe, władze Rzymu uznały schody hiszpańskie za zabytek i zakazały siadania na nich. Drugi zestaw nie odbiega wygodą od pierwszego, a to za sprawą t-shirtu, który uszyty jest z leocelu, z miękkiej i przewiewnej tkaniny. Prosty fason z dekoltem w serek, krótkimi rękawami i lekko zaokrąglonym dołem zestawiłam ze spodenkami w kolorze beżowym, które podwinęłam na dwa razy. Takie szorty typu chinos nadają się do noszenia na co dzień, jak i na bardziej eleganckie okazje. Wszystko zależy od dodatków do stylizacji. Dokładnie te same spodenki mam w kolorze granatowym i również je polecam. Oczywiście nie mogło nas zabraknąć przy Koloseum, które jest wizytówką i symbolem Wiecznego Miasta, a w dwa tysiące siódmym roku zostało uznane za jeden z siedmiu cudów świata.
Ta stylizacja nie będzie dla Was zaskoczeniem, bo połączyłam bluzkę z pierwszego zestawu ze spodenkami z drugiego. I tak oto powstał nowy wakacyjny set i oszczędność miejsca w walizce. Delikatna złota biżuteria, brązowy pasek, czarne klapki i okulary przeciwsłoneczne dopełniają świetnie ten look. Bluzka na pewno sprawdzi się też w drodze na plażę, narzucona na strój kąpielowy. Dostępna jest też w kolorze różowym, ale ja polecam białą, bo świetnie się w niej czuję i będzie pasować Wam do wszystkiego. Kolejne imponujące miejsce to Pałac Sprawiedliwości, który po prostu trzeba zobaczyć na własne oczy, będąc w Rzymie, bo robi ogromne wrażenie. A do tego wokół rosną imponujące palmy, ale my przenosimy się w okolice naszego hotelu, by podczas wieczornego spaceru pokazać Wam raz jeszcze uniwersalność lnianej bluzki, tym razem związanej w pasie i w zestawie z krótkimi jeansowymi spodenkami. Być może dla niektórych z Was takie spodenki wydadzą się zbyt odważne, jednak ja nie wyobrażam sobie bez nich lata. Granatowa opaska we włosach, ulubiona torebka, odrobina makijażu i stylizacja gotowa. A na koniec, żeby oddać klimat tego miasta, przenosimy się na jedną z piękniejszych uliczek, żeby pokazać moje ulubione połączenie kolorów, które cieszy się powodzeniem także wśród Włochów, czyli błękit plus beż. Lniana koszula jest Wam już doskonale znana, bo pokazywałam ją na moim kanale, ale musiała znaleźć się w mojej walizce, bo jest najwygodniejsza pod słońcem, również tym włoskim. I choć kolor niebieski tej koszuli jest już praktycznie wyprzedany, to warto pomyśleć nad jej białą lub czarną wersją, które wciąż są dostępne na stronie Cellbes. Koszula uszyta jest w stu procentach z lnu, jest przewiewna i wygodna i łatwo się ją prasuje.
Do niej dopasowałam beżowe spodnie, które na pierwszy rzut oka nie przyciągnęły mojej uwagi, ale chciałam w nie wskoczyć i przekonać się, jak będę w nich wyglądać. Okazały się strzałem w dziesiątkę, szczególnie gdy lekko podwinęłam nogawki. Jak zawsze wszystkie ubrania podlinkowałam w opisie filmu. Polecam zajrzeć na stronę Cellbes, bo właśnie rozpoczęły się tam wyprzedaże. Do następnego razu!